Łącznik.
Leży z B S A. No kochanie, kurde, idź stąd! Ty zwariowałaś chyba. Kochanie, kurde, zginę! Kochanie, teraz to idziemy... Nie, masz do łóżka, nie będzie dzisiaj buziaka. Dzisiaj nie będzie buziaka. Przez ciebie przegrałem, kurde, ten pojedynek. Wygrałbym. Wszedłem na website, bez zająłem sam. Idź, kochanie, dzisiaj nie będzie buziaków. Już teraz już koniec. Dzisiaj nie będzie, nie, nie będzie żadnego buziaka, zostaw mnie. Nie, dzisiaj... Weź sobie naszyjnik wiedźmiński, w dupie to mam. Kochanie, dzisiaj nie będzie buziaków.
Pamiętasz, y, y, pamiętasz tą sytuację, Tyson?
No tak, a pamiętasz,
Pamiętasz jak mnie kurwa zjebałeś?
A pamiętasz, co mi powiedziałeś?
Pamiętasz, jak mnie kurwa zjebałeś?
Co mi powiedziałeś wtedy?
Tak samo jak...
Skracasz! Po co skracasz? No tak jak gadałeś.
No, no i zrobimy identycznie to samo. Pamiętasz, jak mnie zjebałeś?
No.
No. To teraz ja cię zjebię. Ty kurwa partkarzu, co to było za info, kurwa? Co to...
Info, ty się zesrałeś do mnie wtedy.
Dobra, dobra.
I dokładnie tak samo jest z tymi skinami, słuchajcie. Pierwsze skiny można sobie po- pooglądać, ale później już nie można, bo to jest kurde gówno takie same cały czas. Już masz dość, już masz dość, po prostu już nie wytrzymujesz tego psychicznie. Dokładnie, słuchajcie, to jest tak z tymi skinami, jak z robieniem kupy w ciągu dnia, jak się ma sraczkę. To jest dokładnie taka sama historia. Gówno znowu po raz kolejny, nie mogę dopatrzeć na to wszystko. Mi się kurde, muchy by się nażarły po prostu. Się boję, chyba muszę balkon zamknąć, bo zaraz mi się muchy zlecą do komputera.
No wchodziłem i ja też myślałem, że jebnę i że koleś mówi, że jest długa.
Myślałem, że jebnę.
Kutasisz z tym kurwa diglem jak taka pizda. Koleś do mnie strzela, ja do niego strzelam, a ty tam sobie centymetr w lewo, centymetr w prawo. Zamiast wylecieć mu wypierdolić, nie?
No, wylecieć jak retard i dostać z siatki.
Ale on strzelał do mnie, człowiek.
Świetny pomysł.
Rozumiesz to?
No i później jak się wychyliłem tam, to dostałem eski.
No.
Albo ty krzyk dostałeś w pizdę zeski i eee, kurwa było to, nie było zero info.
Bo nie mogę tej eski patrzeć, bo ty
I ja nic nie wiem.
Zostaw go, zostaw go. No tyś cholero jedna, ty easy... Ty, ty skurczybyku, nienawidzę cię. Ej, nienawidzę cię, dzięcioł, teraz, naprawdę, kurde, jesteś grubasem i głupkiem. Naprawdę. Ej, to, to byłby taki ładny ejś, jak ty mi wszystko spierdzieliłeś, nie?
Nacisnąłem F i umarłem, ty.
O kurwa.